O Jezu.
Co się stało?
Znowu zrobiła za mocno.
Powiedziała, że lubisz taką.
Nie wiem, skąd jej to przyszło do głowy.
No to powiedz jej, żeby robiła słabszą.
A po co?
Jak nie będziesz mówił, o co ci chodzi i co czujesz, to skąd ma ktoś wiedzieć, czego chcesz? Pomyśli, że ci nie zależy.
Mówimy o kawie? Zapamiętaj sobie raz na zawsze. Jeżeli kobieta myśli, że sprawia ci przyjemność, to nigdy nie wyprowadza jej z błędu. Jeżeli raz im powiesz, że robią coś źle, koniec. Od razu myślą, że wszystko robią źle. Wyciągniesz mały kamyczek, a leci cała lawina. Mocna kawa wcale nie jest taka zła.
Każdy powinien wiedzieć, co robi nie tak. Jak coś ci nie pasuje, to musisz to mówić. Chyba to jest kontakt między ludźmi, nie? Rozmowa. Trzeba rozmawiać.
Dalej mówimy o kawie?
Przywieźć wam coś?
Nie, dziękuję.
No to jadę.
Przepraszam.
Tak?
Chciałeś coś powiedzieć.
Ja?
A co ja?
No mów, bo się spieszę.
A co?
No mów. Chciałeś powiedzieć o kawie.
Co o kawie?
A, o kawie. No, właśnie, że...
Tato chciał powiedzieć.
O, robisz dobrą kawę, ale trochę za mocno.
Za mocną?
Troszeczkę.
Ja myślałam, że lubisz taką.
No bo lubię, ale nie aż tak mocno.
Dobrze. To następnym razem zrobię mniej mocną.
Naprawdę?
Oczywiście.
O Boże.
To wszystko?
Wszystko.
Super. <laughs> Zobaczymy się później, pa.
Pa.
Co, tak ciężko było?
Czy jest jeszcze coś, co nie spotyka się z akceptacją waszej wysokości?
Nie.
Bo może jest jednak coś, co nie odpowiada jego eminencji. Czemu nie sporządzisz takiej listy? Może nie tylko kawa ci nie odpowiada.
Wanda!
Tak.
Robisz świetną kawę.
Dziękuję.
Robisz świetną kawę.
Dobra, miałeś rację, no.
Oczywiście, że miałem.